No to kończę szykowanie. Już mam wszystko tutaj przyniesione, nawet sobie już przyniosłem takie rzeczy, które gdzieś tam się na co dzień zużywają i trzeba za każdym razem brać nowe, czyli przede wszystkim świetliki. Dwie paczki sobie wezmę. Kurczę, nadal nie wiem, która skrzynka, nie? Ta akurat. Dobra. Raz, dwa. Teraz tak. Gazety. Dwie sztuki tym razem. To sobie od razu tutaj wrzucę do skrzyneczki. O. I teraz tak, balony. Przyniosłem sobie paczkę balonów, bo tutaj już mi się kończą. Ale też przyniosłem sobie takie inne tytki do tych balonów. Zaraz muszę je sobie tutaj przesypać, bo już mi się tutaj rozdzierają te moje woreczki. Chwila, muszę was tu znowu <laughs> jak zwykle na kolumnie położyć. Widzicie, porozrywały mi się te woreczki, muszę tutaj sobie wziąć inne. No, tu się pourywało wszystko. I tak sobie wymyśliłem, że sobie wezmę teraz takie z takim, kurczę, zamykaniem. Ciekawe, czy to będzie działać, na jak długo to starczy. No zobaczymy. Przesypię sobie to. Mam nadzieję, że mi się tutaj zmieszczą w ogóle. Na styk. Na styk, kurczę, ale się zmieściły. No zobaczymy, jak to długo posłuży. Ciekawe. No dobra, to będą w takim teraz worku. No w sumie jest to łatwiejsze, nie? Te otwieranie, ale pewnie się i tak rozleci. Dobra, to te mam w takim. Te mam w takim. Ten do wywalenia. To samo z tymi. Ten już mi się tutaj też rozpiernicza. Też je chciałem sobie przesypać do takiego. Ten jest tutaj jeszcze w ogóle inny. Zobaczymy. Przesypujemy. I zaraz jeszcze uzupełnimy, bo to nie starczy, ta resztka. O! Dobra. Ten do wywalenia. A tu teraz mam w takim i biorę sobie nową paczkę. To jest pancerna jakaś. O. I z nowej paczki sobie dowalę tu.
Ok. To wywalam, a tutaj mam baloniki teraz w takim czymś. Zobaczymy, czy to będzie lepsze, czy gorsze. To się okaże. O. Dobra, to baloniki mamy załatwione. Ok, to możemy zamykać. Jest jeszcze jedna rzecz, czyli to. Spakowałem tutaj dziewczynom ich jakieś tam przebrania, bo na jednej z imprez, nie wiem czy pamiętacie, w Bernardowie niedawno, nie na weselu, tylko na 18, dziewczyny się przebierały za Dodę. No i pogubiły <laughs> później, pogubiły, tu jakaś torebka jest, jakieś kurcze naszyjniki, coś z kwiatków. To spakowałem im to w tą tytkę i im to oddam, bo wiem, że te same dziewczyny będą teraz na imprezie, więc po prostu im to zabiorę i im to oddam, bo to nie moje. Dobra, możemy jechać. Cześć YouTube, kolejny raz DJ Marek z Diodus Events. Jedziemy do Żodynia. Właściwie to jesteśmy już na miejscu. Wjeżdżamy tutaj na salę. Dzisiaj nie było już stania w korku na robotach drogowych koło Baszty, bo wczoraj było wielkie otwarcie nowej drogi i od wczoraj już można jechać zarówno nową, jak i starą drogą. No ja nową jeszcze nie miałem okazji jechać, bo jak przyjeżdżam tutaj na salę, no to muszę jechać starą drogą. Nową drogą pojadę, jak będę omijał miejscowość, no a jak wjeżdżam do miejscowości, no to wiadomo, że starą, także nie miałem okazji się przejechać nową, ale to jeszcze taka okazja będzie. Kurczę, nawbijali mi tu słupków. Jak ja tu mam teraz wjechać? Muszę tam wykręcić. I tu jeszcze jakiś samochodzik postawili. O co tu chodzi? Jeszcze się okaże, że będę musiał tamtym wejściem wnosić. No nic, jesteśmy na miejscu, widzicie tutaj salę. Wiecie co, ja może się zatrzymam tutaj i pójdę się dowiedzieć. I pójdę się dowiedzieć co i jak. Żebym wiedział od razu, pod które drzwi cofać.
Kurde, no nie ma klucza. Będę musiał tędy wnosić tu przez te drzwi po prawej stronie. Nie wiem, nie rozumiem. Idę jeszcze zobaczyć tam z tyłu, bo tam jakieś kartki wiszą na drzwiach. Czyżby to było na wybory już? Dziwne. No, tam te drzwi są obwieszone kartkami odnośnie tam komisji wyborczej i tak dalej, także nie wiem. To już chyba jest to zaplecze przygotowane na wybory. Ale to co, wybory będą na zapleczu? No nie, chyba że tam już mają te urny poszykowane i to wszystko. No nic, dobra. Idę wnosić tędy. Nie ma na co czekać. Dziwna sytuacja, no ale dobra. Dzień dobry. Dobra, jesteśmy. Dobra, no to jestem na miejscu. Muszę wnosić tędy. No, najpierw sobie od przyczepki otworzę. No nie ma innego wyjścia. Poszedłbym sobie przez zaplecze. Ale trudno. Chyba że znajdzie się później klucz i później będę wynosił może przez zaplecze, ale póki co wnosić muszę tędy. To co? Biorę pierwszą skrzynię i idę już na salę. Was tam zabiorę za chwileczkę. No, biorę już sobie kolejne rzeczy. Idziecie zobaczyć na salę? Chodźcie.
Tu jeszcze mi trochę zostało, ale chodźcie po głowy jeszcze do samochodu. Mówię wam, same problemy z tymi wyborami. Same problemy z wyborami. Nie dość, że człowiek musi całą tą bandę debili utrzymywać, to jeszcze przez... Kurczę, od początku roku właściwie trują dupę w każdym radiu, w każdej telewizji, w internecie, wszędzie.
Dobra, biorę sobie jeszcze tutaj kratownicę na koniec kolumny i będę miał wszystko w środku. Dobra, wszystko mam tu w środku. Mogę już zacząć szykować. Teraz jak wam powiem sketch, to padniecie. Jestem tu już 50 minut, a w kuchni leci cały czas ta sama piosenka. Ej, godzina i 15 minut, dalej ta sama piosenka, chodźcie posłuchać.
Wydaje mi się, że wszystko mam. To co, idziemy podłączać. Jeden par tylko podłączyłem na razie, a resztę sobie włączymy teraz. Tutaj ten jeden sobie podłączyłem osobno. Te pozostałe mam tutaj wszystkie razem. I to jest tutaj. Ok.
I teraz co? Tutaj będę miał światła i dym. I to idzie tu. I to jest tak. Dym i światło. Kolumna DMX. Tutaj teraz tak. Komputer. Chwila, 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 nic tu nie pomyl. Tak ma być. Ok. Kolumna. Kolumna. Nagłośnienie mam podłączone stamtąd. Tu jeszcze kolumna. Mikrofony.
Dobra, ja już mam wszystko gotowe. Samochód przestawiłem sobie tam, gdzie zawsze. No i idę już na salę i czekam na gości, bo wszystko jest przygotowane, także chodźcie sobie zobaczyć, jak wyszło. I to tyle na dziś. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!
No to która godzina? 5:30. Ale już mam załadowane wszystko. Idę tylko zobaczyć, czy wszystko działa, świeci i możemy jechać. Okej, można jechać. Chwila, tylko sobie jeszcze pas wezmę. Dobra. To co? Wyjeżdżamy. 5:30. Już ładnie jasno. Dobra, wyjeżdżam na drogę.
Chyba że chcecie pojechać jeszcze kawałek, zobaczyć nowe ronda. Wczoraj? Przedwczoraj było otwarcie. Przedwczoraj było otwarcie, telewizja była, kurczę, wiecie, bo to przed wyborami, dzień przed wyborami, no to jeszcze jest szansa się pokazać, nie? Na otwarciu nowej drogi. Nieważne, że obwodnica tylko 3 km, no ale wszystkie ważniaki były, nie? Dobra, no jeszcze kawałek, to za drugim zakrętem. Także jedziemy teraz starą drogą. A jak będzie okazja, żeby pojechać chociażby jedną miejscowość dalej, czyli do Kopanicy, to już pojedziemy nową drogą, zobaczymy. No na razie nie miałem okazji jechać nową. Jedziemy tutaj starą i tu zaraz za tym zakrętem będzie widać nowe rondo już otwarte, bo ostatnio jak tędy jechaliśmy, co wam pokazywałem na filmiku, to co? To były jeszcze roboty drogowe, światła i było pozamykane wszystko. Ale słońce daje po oczach. No, to jesteśmy przy nowym rondzie. I tam z lewej strony to jest ta nowa część drogi. Tu, gdzie teraz te Iveco wjeżdża. A, nie widzicie. Zaraz przejedzie. O, Iveco jechało z nowej drogi i wjeżdża w starą. A my jedziemy ze starej drogi i też wjeżdżamy w starą. Na Poznań. A tu po lewej baszta. Tutaj po lewej baszta, o tu gdzie teraz te Iveco jest. O, tu widzicie? No w baszcie jeszcze pogramy. Coś tam jest wpisane, ale nie pamiętam na kiedy. <laughs> Nie pamiętam na kiedy. Dobra, to tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!